Siądź na moim kanale, a dzisiaj gramy sobie Fortnite'a i jest ze mną Bibi, bo tak ostatnio wybraliście. Cześć.
Cze- Cześć. Cześć.
No tak, więc y, jeśli chcecie, możecie zostawić suba na moim kanale tam na dole. Y, oczywiście ja was do niczego nie zmuszam. Zostawić łapkę w górę i oczywiście komentarz. Y, tak po prostu, jak chcecie coś powiedzieć, tam mi się podzielić z czymś. A my już lecimy do gierki, no i tam się widzimy. Obrażenia, bo spadłem. Głupi jetpack. Co nie? Ja lecę, jestem wysoko i się orientuję, że ja już paliwa w jetpacku nie mam.
No akurat to jest bez sensu, moim zdaniem to paliwo.
Brum, brum.
Ale że strefa na drugim końcu mapy wywalona. A gdybyśmy polecieli na żywopłoty, to byśmy mieli sam środek strefy.
Typy.
Zdążyłem zauważyć. Nie no, nic nie trafiłem w typa na pięć strzałów. Ale że free lucik, free ammo. Nie, ten gościu ma R P G.
Dostał trzydzieści pięć w głowę.
Ten gościu ma R P G. Uważaj, bo ten gość jest nienormalny. Ten gość jest nienormalny, Antek. To jest psychol z R P G.
<laughs> Psychol z R P G, nie.
Ale on dostał, on jest na hita. Yy, pięćdziesiąt biało, leży.
No nie! I... A, dobra, ty ukradłeś fraga. Tam są, tam jest jeszcze dwóch, tam jest jeszcze dwóch.
Nie, dałem mu pięćdziesiąt... Dałem, ej, ja mu dałem... Okej, okay.
Tam jest jeszcze dwóch.
Poczekaj, wezmę, wezmę tego. Wezmę jet, ten. Będę ich gnębił, będę ich gnębił. Daj tam pompę, dzięki. Będę ich gnębił. Gdzie on jest? Mam trzy ammo. Gdzie oni są? Oni się klepią. O nie, on we mnie celował.
No ale czemu ja ten... Ja nie mogę, ja nie mogę wycelować.
Nie dostał. Nie, nie, oni mają snajpę.
E, wiem. <laughs>
Weź szapleszkę sobie wypij. Ale oni stoją wcelowani z tej snajperki.
Wiem, musimy stąd polecieć.
No, trzeba stąd się wycofać. Ej, masz e, rakiety?
Tu masz apteczkę.
E, rakiety?
Weź to. A ja daję...
Ma, masz rakiety?
No nie.
Mm, weź sobie małą wypij.
Bo... Nie, nie mam. Musimy stąd iść.
Małą wypij. Ej, małą wypij. Ej, ono małą ci tam rzuciłem, Antek.
No zaraz.
Chociaż się wróć potem. Aha, moja mała płotka.
Gdzie oni poszli?
Nie wiem. Do strefy. Raczej.
Ej, czemu ja tego nie mogę postawić? To jest głupie.
Nie no, ale do tego R P G to jest tak mało ammo, ale że naprawdę.
A gorsze jest to jest, że my dodamy od strefy. A tak masz jakieś leczenie H P?
Mam.
Co? A dobra, weź sobie, ja mam aptekę.
Ja mam osiem jeszcze.
Mam aptekę, więc spokojnie. O, i słyszałem bandażownicę od tych typów raczej.
Tak, oni tam są.
Gdzie?
Tam.
Słyszałeś?
Widzę ich.
A. Ty, bo ja muszę zdążyć tam.
Typ deda od strefy. Oj, strzela. Typ deda od strefy, spoko.
Skąd wiesz? Może mają pięćdziesiąt apteczek.
Bo dałem mu dwadzieścia. A nie, mia- nie mają...
Ma biało?
No ma biało. Tak.
dwadzieścia dwa biało. Oni nie, mo- oni nie mogą przeżyć. Wybejtowałem na snajpę. dwadzieścia dwa biało, dwadzieścia... On ma pięćdziesiąt biało. No on ma chłopie dwadzieścia H P.
Dostał jeszcze chyba.
No, jak oni żyją, co? Daję chłopowi siedemdziesiąt na biało i chłop żyje. Bo ja potrzebuję H P, nie? Te bandaże twoje.
Ja...
Dobra, to ty je zjedz, bo ja dojdę raczej bez. A dobra, to weź mi w strefie najwyżej rzucisz. Na razie.
No.
E, no, ale tak dalej. O, dobra, przynajmniej ta strefa siadła. On ciężko będzie z sześćdziesiąt. Aha, to patrzcie, jest strefa kolejna, nie? Jezus, całą tą grę mamy strefę na drugim końcu mapy, no.
Mhm.
Naprawdę.
No nie do końca. Ała! Mogę iść?
Patrz, skrzynka i tu leci kew albo coś.
Dziękuję.
No nie, no, najdę. Okej, no.
Halo, chcę zejść? No alo, halo! Nie mogę lecieć do przodu.
Ej, rzucam najda, będzie rybka?
No to rzuć.
No nie, ale ammo. Tak, na rybki są. Pogszamp na rybek. Mm, mm, mm. Ej, jesteś szybszy jak biegniesz, czy lecisz jetpackiem?
Jesteś chyba szybszy jak biegniesz, no. Ale wiesz, jetpack...
Co?
Ale jetpack jest o tyle fajny, że możesz na przykład... O, typy.
Lecieć, nie musisz budować pod górkę na przykład.
No. Bo te, teoretycznie...
Tylko strasznie szybko się kończy. Jest minus jetpacka.
Znaczy, nie aż tak szybko, no ale no w sumie mój, mój już jest praktycznie wykończony, no.
No, sekunda i nie, już go nie masz. No. A ile nim latałeś?
To prawda. No nie wiem, trochę nim latałem, no.
Mało.
Dobra, niby tak, ale jakoś też spróbuję.
Ale ja mam te, co nie? Bo ja mam go teraz y, jakby naładowany niby na maksa, co nie? Tyle, ile mo- mógł się naładować.
Nie, dostanę. No.
Czekaj chwilę, sobie tylko pompę ulepszę. I mam y, go na, do połowy naładowanego.
Za ile się wędkę ulepsza? Za ile się wędkę ulepsza?
Ze sto, ze sto każdego.
Ty ulepszyłeś?
Nie, ulepszyłem sobie tą pompę.
Aha.
Ale pompa, jak ją ulepszysz, to jest niebieska przecież.
Mm.
O, typ, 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 typ. Idzie tu do nas.
Leży.
Przeszukaj, przeszukaj.
No, przeszukaj. Zabudowuję. Daj macy, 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 please. <gasps> Miał full wszystkiego. Ej, daj, daj maców trochę, bo wziąłeś cegłę.
Ja nie mam maców. Cegły mam, cegły mam tyle.
Tak? Aha. Dobra, ja mam siedemset, to sobie weź już. Miał kewy jakieś? Nie, apteczki. Co nie? Okej, okej, okej. Ja mam sześćset ammo do M-ki i sto pięćdziesiąt do pompy, masz.
To dasz trochę? Dasz trochę?
Masz.
O, to dobrze.
<laughs> Dla mnie to była nic, a dla ciebie. Typy, typy tam ostatnie są. Dwa.
Dostał, ma biało, ma biało, ma biało.
Nice! Lecę, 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 najdę, lecę, najdę. Patrz, najdę, ginie. Leży, leży on najdę. Zawsze musiałem kogoś, musiałem kogoś zabić najdę.
Ostatni typ został.
O, Wolverine, Wolverine, Wolverine. Ej, mam tysiąc drewna. Chcesz Wolverina, czy nie?
Nie, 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 nie chcę.
Ej, mam, tyś, mam tysiąc trzydzieści ammo do M-ki i trzysta do pompy.
O, wysiadł mi jetpack.
Weź sobie Wolverina, dawaj.
Gdzie on jest?
No tam.
Jezus Maria.
Um, mm, mm, to jest na... Czam, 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 czam. Ej, dwie duże potki, pokczam. Czam po.
Czy ja widziałem tutaj typa?
Ej, mam full ammo do M-ki, pokczam. Nie ma go w krzaku. Na pewno.
Ale weź tam tak nie, nie szarżuj. On pewnie będzie u góry.
Mm. Nie ma go tu. Nie widzę go przynajmniej.
No nie, ale mówię w tym, w tej bazie.
Właśnie, dlaczego tu nie ma? A będzie w tym krzaku, mogę się założyć. Nie ma go tu. Gdzie on jest? Też słyszałeś snajperkę?
Nie? Co?
Mi się wydawało, że... Cio? A to jest kolejna skrzynka. Thanks. Jak chcesz, wypij sobie. Bo i tak mam trzy. No a gdzie ten typ jest? Tak całkiem serio już.
Wydaje mi się, że w tym domku.
Ale dobra, no to i tak, i tak będzie musiał przyjść chyba. Nie, patrz, ile dostałem depsa od jetpacka. Nienawidzę tego jetpacka.
Chodź. Jest tu do góry.
No już, poczekaj, musiałem się medem uleczyć. Lecę, jet... Nie, jetpack mi się rozwalił. Jezus, dostaję!
Widzę, widzę, widzę.
Help!
Słyszę, słyszę.
Nie, on ma R P G, kolejny gościu z R P G. Kiedy ja wywaliłem R P G, tak B T W? Co?
To, to mieliśmy po...
Nawet nie pamiętam, kiedy R P G wywaliłem.
No właśnie, ja też nie wiem.
<laughs> Co? Ej, no. Może ja go wywaliłem tam gdzieś na piszące i on go podniósł. O nie, a i tak mam zero rakiet, to nie patrzę, okej. Dobra, patrz. Nie, w jaki sposób go zabijamy?
Ła! Jezus!
O Jezus, Antek, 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 wypijesz tą dużą potkę wtedy na te dziesięć H P?
Jaki dostałem laser. Tak!
<clears throat> Masz.
Powiedziałeś mi, że mam wypi- wypić. Nie, dobra, ja mam Wolverina.
No weź, weź te rzeczy. Ale dużą.
Mhm.
Na się kewa nie uleczysz, nie? A medem będzie szybciej niż pięć minut Wolverine. Ten gościu ma spaza.
Właśnie słyszałem. On jest u góry? Jest na dole. Na dole.
Nie wiem, gdzie... On ma skara i spaza. Wielka Ema! Uważaj, zejdź na dół, chodź, bo jestem obity.
Powiedzmy ci, powiedzmy, że ci pomogłem.
Masz macy? Mam pięćset. Ej, Antek, masz macy?
Chwila, chwila.
Ile masz? Bo ja mam pięćset.
Ja mam... Ja mam... Dobra, chodź.
A ile masz?
Dużo. Tu jest.
Na mnie! No chodź do mojego boksa, szybko.
No to mnie wpuść może?
On mnie dojeżdża z L K M, masz szybko! Zajmij go czymś.
Gdzie on jest? Puścisz mnie, proszę? Nie chcę umierać.
Pieprza mi się tu do boksa, muszę trzymać ścianę. Uważaj, no. Masz te...
On ma... On ma loła.
Po kewie ma, po kewie ma. Ma po kewie. Tylko ja nie mam matsów. No i mnie podwaliłeś, brawo ty. A ja nie mam matsów, Antek. Antek, mam osiemdziesiąt matsów.
Leży!
Leży!
Wow! Dobra, gierka. A więc tak, widzieliście naszą jedną giereczkę, ale za to super. Na początku myślałem, że ta giereczka będzie bez sensu i nie będzie się nadawała na odcinek. No a tutaj winek. Więc, yy, no tak, dokładnie.
Cyk jednak.
A więc, yy, no tak, yy, też wpadajcie do Bibiego, w, tam w opisie będzie jego kanał, nowy zresztą.
Yy, no i tak, nie zapomnijcie oczywiście zostawić suba na moim kanale, jeśli chcecie, oczywiście, jak jesteście nowi. Yy, łapki w górę, jak też chcecie. Yy, no i komentarz yy, tam, jeśli chcecie yy, coś napisać. Yy, cały czas za dużo mówię, jeśli chcecie. Ale no, to tyle. Yy, ja się z wami żegnam. Do zobaczenia i pa pa!
Pa.